Witamy Was serdecznie z firmy M G VOLT. Standardowo już jesteśmy tutaj w lesie i testujemy rowery dla Was. Jesteśmy w lesie Łagiewnickim, w nowej siedzibie firmy M G VOLT. No i tutaj mamy z lewej strony Cube'a, jest to Cube A M S sto. Są, jest, są to trzy rowery dla jednej rodzinki, dla której przerabiamy te właśnie trzy konstrukcje. Są to rowery przeznaczone w różny teren, także i z przyczepkami, dlatego tutaj są wolnoobrotowe silniki o nawoju M X U S X F czterdzieści H, Voyager osiem T. Mamy tutaj duży bidon dwadzieścia cztery i pół amperogodziny, zbudowany na ogniwach Samsunga I N R osiemnaście sześćset pięćdziesiąt myślnik trzydzieści pięć E model, trzy i pół tysiąca miliamperogodzin każde. Konfigurację bi-, bidonów macie tutaj trzynaście S siedem P. No i mamy tutaj zestawy z firmy M G VOLT zainstalowane jako prosy. Tutaj jest pucha na sterownik, możemy tutaj schować telefon. Standardowo mamy tutaj wyświetlacz kolorowy L C D z funkcją U S B. Pokażemy Wam ten port. Tutaj macie U S B. Ciach, także to jest. Mamy tutaj manetki Markara, te wąskie, fajne, kompatybilne z większością, e, osprzętu rowerowego bez konieczności odsuwania, one są wygodne. Sprężyna jest delikatna, także nie boli kciuk, tak jak przy tych chińskich manetkach. No i oprócz tego mamy tutaj wklejone magnesy, czujniki hamulcowe są malutkie. To już są czujniki spoza zestawu akurat w tym rowerze, bo takie nam bardziej pasowały. Natomiast no, zwracamy też na to uwagę, jak to wygląda. Tutaj mamy większą tarczę na przód, dwieście trzy milimetry adapter. No i myśmy te rowery też tutaj klientowi polecili dokładnie, jak wybrać. E, Cuby przyszły w bardzo dobrym stanie. No i to wizualnie głównie się patrzy tak na różne podzespoły w rowerze, to na zdjęciach wszystko widać, w jakim to mniej więcej jest stanie do oszacowania. Wszystkie rowery przyszły w takim stanie, że myślę, że nie wymagają serwisu. Do tego zaraz przejdziemy, natomiast tutaj zobaczcie sobie jeszcze rzut, jak te cuby wyglądają fajnie na tej trawie, tak to się wszystko komponuje. No i tutaj jest uchwyt na przyczepkę. Przyczepka jest przystosowana do e-bike'ów, także tak to wygląda. Drugi cube też jest na nawoju, tym wolniejszym osiem T. Voyager, widzicie tutaj napis. Opony są przystosowane do jazdy leśnej, także tu są standardowo C S T Rockhawki. Według mnie najfajniejsze budżetowe opony w teren. Dobra, bardzo, bardzo dobra tutaj ścianka jest, także trudno je przebić, relatywnie cena jakoś nie do pobicia według mnie. Mamy też akumulator czterdzieści osiem woltów, dwadzieścia cztery i pół amperogodziny. No i setup taki sam, manetka Markara, pudełeczko na sterownik. Sterowniki są sinusoidalne, trzydzieści pięć amper. Na wzmocnionych MOSFETach od firmy M G VOLT. Mamy tutaj L C D również kolorowy. No i też mamy mocowanie przyczepki. Kasety są w tym momencie pomyte.
Przystosowane, przeserwisowane, wszystko dokładnie.
Przeserwisowane i gotowe w góry.
Suporty macie przesmarowane od firmy M G VOLT, oczywiście hamulce odpowietrzone, takie typowo serwisowe.
Z przodu dwieście trójka.
Tak, z pro-, z przodu mamy dwieście trójkę standardowo i tu w trzecim rowerze też mamy z przodu dwieście trójkę. No i tu mamy już bidon trochę mniejszy, bo ta rama jest, yy, to jest Cube M S sto dwadzieścia pięć. Nie wszedł tu duży bidon, mimo że jest też osiemnastka rama, więc mamy baterię czterdzieści osiem woltów, siedemnaście i pół amperogodziny. I te baterie we wszystkich rowerach, w tych dwóch przynajmniej, można ze sobą wymieniać. Do tych można zainstalować tą mniejszą baterię, natomiast no tutaj z racji, że rama jest trochę mniejsza, to ta największa już nie wejdzie.
Tu mamy inną geometrię wahacza, zobacz. Spójrzcie, to jest warto.
Dokładnie.
Jest bardzo inna geometria.
No i to robi tą różnicę.
Jest dużo m-, niżej zawieszony wahacz, dlatego, no dlatego po prostu ociera była tą puszkę i nie dałoby się większej zamontować. Natomiast do siedemnastki, osiemnastki do Cube'a jeszcze wsadzicie ten właśnie bidon, e, czterdzieści osiem woltów, siedemnaście i pół amperogodziny i możecie... Macie tutaj bardzo duże też wypełnienie trójkąta bidonówką, bo ten bidon bardzo ładnie się w tych Cube'ach poza tym komponuje według mnie. Też macie rokhałki, adapter tarczy, tak jak mówiliśmy. Macie też manetkę Markara. W jednym rowerze, jak zobaczyliście, jest z nakładką limonkową, w innych są czarne manetki. No i tutaj jest kolorowy wyświetlacz. Mamy tryby wspomagania. On pokazuje temperaturę silnika, moc, także bardzo fajna temperatura, dziesięć stopni na dworze, nie za ciepło. I cóż, wracamy chyba do firmy M G VOLT. Tu jeszcze pokażemy te przyczepki. Eee, to
Pokaż Zuzie i Zosie.
Proszę bardzo, moje dzieci.
na testy. Tak, służą na testy właśnie silniki.
Idealnie.
One są w oryginalnych styropianowych opakowaniach, więc nic się nie ma prawa poniszczyć. No i jesteśmy ciekawi po prostu, jak to będzie się zachowywać. Tu macie fabryczne mocowanie tej przyczepki, dostosowane, tak, dostosowane do ośki.
Dzieci idą spać.
Ja myślę, że warto jeszcze wspomnieć o tym, jak pan Jacek się zaangażował w ogóle w wybór tych rowerów. Trzeba wspomnieć, że no super współpraca z panem Jackiem. Pan Jacek najpierw przyjechał do nas poprzymierzać się do rowerów w sumie klientów poprzednich.
Tak,
Stwierdził, że pasuje po prostu ta rama i je, jemu, jego żonie. No i bardzo się zaangażował, przeglądał wszystkie portale, no ogólnie był na linii cały czas, bardzo zaangażowany człowiek. I to też prowadzi do finalizacji szybkiej, sprawnej całego projektu, ponieważ no, ta osoba, która nam to zleca, też jest zaangażowana. Wiem, że są różni, różne typy ludzi, jedni chcą zlecić i w tym nie uczestniczyć, natomiast to jest równie ważne, żeby świadomie w tym procesie uczestniczyć, będąc świadomym tego, czego się oczekuje, bo pieniądze, jakie się za to płaci, nie są też małe, tak? Także jakby wzorowa postawa naszego klienta, pana Jacka, którego pozdrawiamy serdecznie. Mam nadzieję, że tą majówkę z tymi rowerami sobie spędzi niezapomnianie w górach.
tak.
Dokładnie. Myślę, że no pomagaliśmy cały czas, byliśmy też na bieżąco, konsultowaliśmy się, co tutaj e, zrobić, przy który, który Cube, dostawaliśmy właśnie oferty. Ja od razu mówiłem, czy jest to w porządku rower, czy nie, co trzeba przeserwisować, powiedziałem, na co zwracać uwagę. No i wspólnie żeśmy te rowery właśnie powybierali. Także zapraszamy do firmy M G Volt po odbiór. Mamy kilka rowerów ukończonych przed majówką, kilka wyjdzie po. Cały czas dla Was działamy. I pozdrawiamy z firmy M G Volt. Do zobaczenia, trzymajcie się.
Strzałeczka.
Familiada pozdrawia.
Ludzie lasu. <laughs>
<laughs>